Cześć kochani, strasznie dawno dla Was nic nie nagrywałam. A to przez złodziei. I ten materiał chciałabym poświęcić złodziejom. Złodzieje, moi drodzy, są różni. Jedni przychodzą do Waszych domów i po prostu kradną coś. Inni mijają Wasze stanowiska i kradną magnesy w sklepie, zamieniają, nie wiem, wiertarki w pudełkach. Złodzieje są bardzo różni. I w tym swoim złodziejstwie są strasznie zuchwali. Wiecie co? To jest takie niesprawiedliwe. To jest takie strasznie niesprawiedliwe, że my coś robimy, do czegoś dążymy, yy, chcemy czegoś i przychodzi taka menda, taka menda nic nie warta, która swoją pracą do niczego nie doszła i was okrada. Po prostu po chamsku okrada. Bo jeśli ktoś w twoim życiu mówi ci, że czegoś nie osiągniesz, to on cię okrada z twoich marzeń. To on cię okrada z twoich ambicji. Jeśli ktoś ci mówi, że film, który nagrywasz, jest beznadziejny, to on cię okrada z twojej własnej potrzeby nagrywania tych filmów. Jeśli idziesz ulicą, widzisz babcię, która ma magnesiki do sprzedaży i kradniesz jej ten magnes, to jesteś zwykłym złodziejem, bo ta babcia ciężko pracowała na ten magnes. Takich ludzi, słuchajcie, jest całe mnóstwo. A ja mam w sobie takiego po prostu strasznego nerwa na tych ludzi. Wiecie? Mam strasznego nerwa. Jak tak można? Jak tak można po prostu być takim nikczemnikiem, takim niegodziwcem, takim nikim? I więcej wam powiem. Ja takimi złodziejami po prostu gardzę. Gardzę ludźmi, którzy mówią, tak ci zazdroszczę. A potem sami zaczynają robić to, co wy zrobiliście. I wam mija dobra passa. Oni się chwilę nią cieszą. A za chwilę jej sami nie mają. I nikt nie ma. Nikt nie ma. Ale złodziej ukradł. Ukradł i wyrzucił do śmieci. Chwilę był fajny, bo korzystał z waszego pomysłu. Ja nigdy nie zapomnę, jak kiedyś pochwaliłam się koleżance, że zbieram ładne pieniążki. Wróciła do domu, zaczęła je zbierać. Chwilę pozbierała, zabawa ją znudziła. Ale yy, skończyło się tym, że ja musiałam swoje ładne wydać. Tak mnie okradła. Energetycznie. Nigdy nie zapomnę yy, kolegi, który miał być wielkim artystą. Pokazałam mu film. On powiedział, drugim coachem Majkiem to ty nie będziesz. Na rok mnie zamknął i sprawiał, że nie nagrywałam.
Słuchajcie, takich ludzi, którzy wam powiedzą, nie da się, nie można, albo się podczepią pod wasze pomysły. Bo to też jest dobry temat, słuchajcie. Macie pomysł, nie? Nie wiem, założę fundację i opowiadacie komuś, jaką macie inspirację, jaką macie zajawkę. Chcę założyć fundację i w niej robić to, tamto, siamto. Nagle słyszycie, nie, tego to nie rób. Tego to nie rób, bo to, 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 to nie, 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 to jest smutne. Tamtego to nie rób, bo nie, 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 bo to jest złe. A po miesiącu słyszycie kolejne. No to co robimy z naszą fundacją? Jaką kurwa naszą? To jest moja fundacja. Podzieliłam się z tobą twoim, swoim pomysłem. Jaką kurwa naszą? Bo to już, bo to już jest nasze. A najbardziej nienawidzę takich ludzi, którym chcecie pomóc. Oni korzystają z tej waszej wiedzy, korzystają, korzystają, korzystają. A potem za waszymi plecami mówiąc, jesteście beznadziejni, bo beznadziejnie żyjecie. Jak mam, kurczę, dobrze żyć? Jak mam dobrze żyć? Jeżeli swoje życie marnuję na ratowanie twojego. Jak? Słuchajcie, jak? I to są właśnie tacy złodzieje. Pal licho, że ktoś wchodzi do waszego samochodu i kradnie wam, kurwa, radio. Ale okradać z tych wszystkich rzeczy, które są w nas. Tej radości, że coś stworzymy, że coś robimy. Tych planów. Gardzę takimi ludźmi. Gardzę takimi ludźmi, którzy dzwonisz do niego, mówisz, jestem szczęśliwa, bo, a on ci mówi, a ja jestem nieszczęśliwy, bo. Kurwa, właśnie w tym momencie okradłeś mnie, mój drogi przyjacielu, z radości, z którą do ciebie dzwoniłam. I teraz ja, zamiast cieszyć się tym, że spotkało mnie coś dobrego, przeżywam to, że ciebie znowu wkurzyła żona. Albo komputer ci wysadziło. Albo kurwa pies pierdnął nie tak. Dlaczego? Słuchajcie, dlaczego w takich chwilach nie możemy zadzwonić do znajomego, powiedzieć, słuchaj, cieszę się, bo mój ptaszek ładnie rano śpiewał. Nie. Nie, w takiej chwili, kiedy dzwonicie do kogoś, żeby podzielić się swoją radością, to on was okrada z tej radości, zasypując swoimi aktualnymi nerwami, bo on ma nerwa i on nie chce, bo, bo ja jestem nieszczęśliwy, bo ja nie mam pomysłu na życie, bo ja jestem kurwa beznadziejnym leniem. Więc wszyscy mają być kurwa beznadziejnymi leniami. Bo ja nic w życiu nie osiągnąłem, więc wszystkich będę hejtował za to, że osiągnęli. Wiecie, rzadko, rzadko krzyczę, nagrywając te materiały, ale muszę, po prostu muszę, bo się uduszę, wyrzucić z siebie to wszystko. Kocham moich przyjaciół.
Ale się do nich nie odzywam, bo mam dosyć tego, że okradają mnie z mojej radości w chwili, w której ja, kurczę, chcę być szczęśliwa. Świat jest tak pełen toksycznych ludzi. Dlaczego ja nagrywam o toksycznych relacjach? Dlaczego ja nagrywam o toksycznych ludziach? Bo mam dosyć bycia okradaną, bo mam dosyć robienia za kobyłkę, która kurwa wszystkich ciągnie. Na swoich plecach. Nagrywamy razem fajny film, jest zajebiście. Tylko że to ja później muszę go zedytować, zrobić, yy, świecić swoim ryjem, żeby, yy, żeby to wszystko zrobić, tak? I słyszę, nasz. Jakie kurwa nasze? Jakie kurwa nasze? Moje! Ale nie, słuchajcie, cokolwiek robicie z drugim człowiekiem, to nigdy nie jest wasze. To jest zawsze nasze. Nasze. Okej, może być nasze. Tylko niech to nasze będzie jakoś sprawiedliwie, nie? A nie mam wspólnika w firmie, a mój wspólnik mi mówi, co zamierzasz z tym zrobić? Ja? My. My, nie ja. Koń Rafał. Albo kobyłka Basia, nie? Ja sobie coś wymyśliłam, ja sobie coś zrobię, ktoś się pod tym podpisuje, bo to jest nasze, ale to ja mam wszystko sama zrobić. I usłyszeć, że to jest nasze. Świat jest pełen, słuchajcie, złodziei. I tacy złodzieje to jest najgorszy gatunek człowieka. Najgorszy gatunek człowieka. I cokolwiek ukradniecie, cokolwiek, czy to będzie radość z tego, że jest piękna pogoda, czy to będzie kurwa cokolwiek innego, czy to będzie zwykła zazdrość. Ja nie wiem, słuchajcie, jak się od takich ludzi, nie, nie wiem, uwolnić, ochronić przed tymi złodziejstwami. I jedno, co mi przychodzi do głowy, to po prostu się do nikogo nie odzywać. I żyć sobie w swoim własnym świecie. Ale potem się człowiek budzi rano i myśli sobie, mam beznadziejne życie, bo kurwa nie mam z kim pójść na piwo, bo wszyscy mnie zasypują swoimi problemami. Ale jak jest dobrze, to się nie odzywają. No nie, no to, to trudno powiedzieć o takim człowieku, żeby nie był złodziejem, prawda? Albo chwalisz się swoją pracą i słyszysz, jakie to beznadziejne. A co ty zrobiłeś? A jakie jest twoje niebeznadziejne coś? Bo skoro to, co ja robię, jest beznadziejne, to pokaż mi coś. Co ty sam robisz? Bo wiecie co? Tacy ludzie, którzy tak wam podcinają te skrzydła albo kradną te wasze pomysły, to oni zwykle osiągnęli tyle, ile podpatrzyli u was. U was. Jestem taki fajny, bo udostępniłem jakąś kretynkę w internecie i wszyscy się z niej dzięki mnie śmieją.
Nie, kurwa, nie jesteś fajny. Jesteś żenujący, bo udostępniasz żenujące rzeczy. Ale tacy ludzie próbują być sławni, no bo ona jest sławna, to ja będę sławny, krytykując ją. No to wejdź, wejdź człowieku, kurwa, wymyśl coś własnego. Coś własnego. Nie wiem, równie głupiego. To nie chcesz być głupi, więc sam nic nie robisz, ale wyśmiewasz tych, którzy coś robią. No i kto jest bardziej głupi? No i kto jest, kurwa, bardziej głupi? Ty jesteś bardziej głupi, kretynie jeden. Kretyn, jeden z drugim. Tacy, tacy właśnie ludzie, jak on, to są zwykli kretyni. To nawet powiedzieć, że ja takimi ludźmi gardzę, to mało. Ja się nimi brzydzę. Nie dość, że to brzydkie z ryja, to i z zachowania. Tak, słuchajcie. Bo zauważcie, że ci ludzie, to oni nie mają ani ładnego wnętrza, ani zewnętrza. I tak sobie rekompensują te straty. Nie dostałem urody, nie dostałem kreatywności, nie dostałem przedsiębiorczości. To będę wszystkich krytykował. Dlaczego ktoś ma osiągnąć więcej niż ja? Ja jestem taki fajny, bo nienawidzę tych, którzy coś robią. No, no robisz coś. Nienawidzisz tych, którzy działają. No, to sam sobie odpowiedz, jaki ty jesteś. Skoro ktoś potrafi ciężko pracować i e, gówno, ale coś osiągnąć, a ty nic nie osiągnąłeś. Poza tym, że parę osób skrytykowałeś. Taki jesteś fajny? Ja wam coś powiem, moi drodzy. Na takich ludzi jest jedna rada. I mocno sobie ją weźcie do serca. Skoro ktoś ogranicza waszą wolność, to wy możecie ograniczyć jego wolność. Tak. Tak, moi drodzy. Jeżeli nie chcecie, by ktoś ograniczył waszą wolność, to wy nie ograniczajcie wolności innych ludzi. Jeżeli nie chcecie, by ktoś odbierał waszą radość, to wy nie odbierajcie jej innym. Tak w wielkim skrócie, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Basia. Kanał Bez Makijażu.